Wyścig o Folbluty. Taka nazwa, która już słyszałam wiele opinii na ten temat, ale ten wyścig ciągle trwa i będzie trwał. Na pewno ten pomysł będzie się jeszcze bardzo rozwijał, ale dzisiaj porozmawiam w kobiecym tylko gronie, to jest w ogóle ciekawe. Ze mną jest Katarzyna Figaszewska, która jest najkrócej mówiąc właścicielką koni. Najkrócej. Więcej się pewnie dowiemy w trakcie rozmowy. Magda Pituch, która też z końmi i z folblutami ma bardzo dużo do czynienia. I Daria Kobiernik, która z końmi ma ogromnie dużo do czynienia.
Dzień dobry.
I pozwólcie dziewczyny, że zacznę tę rozmowę od tego. Wyścigi są mi najbliższe i to nie jest żadna tajemnica. Ale każda z nas, jak tu siedzimy, ma swoją historię, jeśli chodzi o konie pełnej krwi angielskiej. I pozwól, Kasiu, że ciebie pierwszą przedstawiam i zwrócę się do ciebie, jak to się zaczęło.
Więc u mnie zaczęło się to zupełnie przypadkowo. Znajomy zaproponował mi kiedyś, wiesz co, Kasia, kupisz konia wyścigowego. Ja mówię, nie, nie kupię, bo ja nie lubię wyścigów. Nie chcę mieć konia wyścigowego. Nie, nie, absolutnie. Po czym po tygodniu dowiedziałam się, że mam konia wyścigowego. <laughs> Przyjechał do mnie mój pierwszy koń wyścigowy, Marvelous Stam. Koń, który pokazał niesamowite serce do biegania. W pierwszym wyścigu był drugi, później pierwszy, później w zasadzie wszystkie, w pierwszym sezonie zajmował wszystkie najlepsze lokaty. No i pokochałam wyścigi, pokochałam konie wyścigowe. Potem był drugi koń, Sansara, która dopiero przygotowuje się do sezonu. I dzięki temu, że poznałam środowisko, osoby, cały świat wyścigów konnych, zaczęłam, stałam się właścicielką coraz większej ilości koni wyścigowych. I kolejne konie, jakie do mnie przychodziły, to już były konie po wyścigach. Więc teraz oprócz dwóch koni wyścigowych mam trzy, cztery, przepraszam, konie powyścigowe.
Faktycznie jest ich coraz więcej, już trudno policzyć zaczyna.
Tak.
Właśnie, konie po wyścigach i to są konie stosunkowo młode, ale ty, Magda, masz do czynienia z takimi końmi na co dzień i poprosiłabym cię, żebyś też trochę więcej nam opowiedziała o tym, jak się pracuje z tymi końmi, bo opinie są różne.
E, No to z takimi końmi pracuje się bardzo różnie. Konie do nas przychodzą, do naszej stajni i z Polski, i z Czech i nie było w ogóle, żaden koń się nie powtórzył. Z jednym koniem pracowało się tak, że po tygodniu koń był gotowy pójść pod małymi dziećmi. Jeden koń po pół roku pracował dalej swoim tempem. No są bardzo, bardzo różne, ale naprawdę warto poświęcić im czas, tyle ile potrzebują.
No ale właśnie, powiedz, ile jest tych koni w stajni właśnie takich tuż po wyścigach w zasadzie?
E, No to u nas w stajni w Rancho Zico mamy dziewiętnaście folblutów i pięć koni pozostałych ras, więc to dużo myślę, że mówi.
A kto się nimi zajmuje i na nich jeździ?
E, <laughs> Jeżdżę na nich ja i moje koleżanki i każda z nas przerobiła bardzo dużo stajni, bardzo dużo ras, no ale jak widać zostałyśmy przy jednej rasie i oddałyśmy im całe nasze serce.
Kasia, ty też masz takie doświadczenia dosyć ciekawe, jeśli chodzi o konie po wyścigach.
Tak, ja w ogóle powiem Państwu, że ja się na początku bałam koni wyścigowych. Dla mnie opinia o tych koniach była y, wszędzie taka sama, że to są y, konie bardzo narowiste, y, konie szalone, które bardzo ciężko jest okiełznać. Natomiast konie, które do nas przychodzą, y, stają się zupełnie innymi końmi. Po dosłownie kilku dniach pobytu w naszej stajni, po pobycie na pastwisku, po tym, kiedy zaczyna się z tym koniem więcej rozmawiać, pracować, są to konie, które otwierają się zupełnie na inną pracę z człowiekiem. One widać, jak bardzo im to sprawia przyjemność, jak uwielbiają pracować z człowiekiem, dla człowieka, jak lubią spełniać określone polecenia. Są naprawdę niesamowicie inteligentne i bardzo, bardzo kochane konie.
Ja też naszej publiczności zdradzę, bo o ile ty, Daria i Magda jesteście związane z końmi na co dzień, to Kasia zupełnie się nimi tak na co dzień nie zajmuje. To jest, może Kasia powiedz sama.
Ja jestem lekarzem, ja codziennie moją pracę zawodową podporządkowałam dla koni. Ja pracuję na co dzień, nie powiem Państwu ile godzin w tygodniu, ale po to właśnie, żeby zapewnić tym koniom godne, wspaniałe życie.
To się nazywa miłość. Daria, ty y, też masz swoje doświadczenia. I jakie one są?
Znaczy, moje doświadczenia są takie, że w swojej karierze spotkałam parę wspaniałych koni folblutów po wyścigach, z którymi albo w przeszłości, albo aktualnie uczestniczyłam i kontynuowałam karierę W K K W. Tak naprawdę to i w czasach, kiedy byłam młodym jeźdźcem,
To zupełnie niedawno.
niedawno i początek seniorstwa, czyli do, do najwyższego poziomu, jakim doszłam wtedy, to było właśnie na Folblucie, na Beniaminie. No i aktualnie wróciliśmy, wróciłam razem z drugim Folblutem również do wyższego W K K W. Także myślę, że to konie, które szczególnie do tej dyscypliny bardzo, bardzo są predysponowane.
No właśnie, to jest, ty tak skromnie o tym powiedziałaś, a ja bym powiedziała wprost, powołanie do kadry W K K W. To jest, to jest ogromny, myślę sobie, sukces. Natomiast pamiętam wcześniej którąś z naszych rozmów, kiedy mowa była o tym, że problem takich zawodników, którzy nawet byliby skłonni spróbować swoich sił na koniach po wyścigach, jest taki, że nie macie takiej możliwości. To znaczy te konie są na wyścigach, tam ciężko jest sprawdzić je w innym ruchu niż w galopie i w innym dosiadzie niż ten, który można spróbować chociażby na naszym stoisku. A tobie, wam potrzebne są też, jest większe spektrum.
No tak, na, na pewno folbluty są różne, różnie zbudowane. One mają wspólne cechy wydolności, wrażliwości odpowiedniej, ale wiadomo, że do sportu, szczególnie do W K K W, potrzebujemy konia, który się dobrze rusza lub bardzo dobrze się rusza i przede wszystkim ma potencjał skokowy. Nie każdy folblut to wykazuje. I tak jak kiedyś jeszcze dużo się jeździło na folblutach i te linie były zachowywane, wiedzieliśmy, w których liniach przekazują, jakie ogiery przekazują skoczność i to trudno było nawet się wtedy pomylić. Tak dzisiaj te linie zostały za, zapomniane przez konie, które przyszły z zachodu. One są powiedzmy na początku łatwiejsze do jazdy, wygodniejsze i, i ludzie lubią iść na łatwiznę. W związku z tym wszyscy sięgnęli po, po łatwy, że tak powiem, towar, brzydko mówiąc, w cudzysłowie, ale więc trudno nam dzisiaj teraz odtworzyć tę linię i wrócić do tego, które konie powinny, mają predyspozycję do tego sportu, patrząc na nie w boksie. Że tak naprawdę potrzebowalibyśmy, żeby wybrać konie czy ze Służewca, czy z jakiegokolwiek innego toru wyścigowego, po prostu warunki do tego, żeby jakkolwiek go ocenić.
Magda, wasze właśnie rancho Ziko też trochę spełnia takie warunki, bo konie, mówię to z własnego, prywatnego też doświadczenia, konie przechodzą tam metamorfozę po wyścigach.
U nas jest taka złota zasada, jak przyjeżdżają do nas konie, nie wiem, właściciele dają nam konie typowo pod handel, albo my kupujemy, żeby sprawdzić go u siebie, żeby może u nas został w przyszłości w naszej stajni. To zasada jest jedna, na drugi dzień siodłamy, dajemy możliwość sprawdzenia, jak koń chodzi, dajemy możliwość zrobienia tego, co kocha i do czego został stworzony, do, do chodzenia, do galopowania, tak? No i właśnie wtedy pierwszy dzień, no to sprawdzamy, jak chodzi, co z tym koniem, czy masz czymś problem. No i tak naprawdę w zależności dajemy mu cały czas jakieś nowe zadania, kolejnego dnia coś nowego, coś nowego. I tak powstają właśnie nasze cudowne folbluty, co robią przewszystko. Chodzą w teren, wchodzą do głębokiej wody, nie mają z niczym problemu, bo codziennie mają nowe zadanie i one to po prostu uwielbiają.
I one dosyć, chyba się, będziemy tutaj wszystkie zgodne, bardzo łatwo i stosunkowo szybko się uczą, bo są chętne do nauki.
Tak, no folbluty są przede wszystkim bardzo inteligentne. Jeżeli chodzi o łatwość uczenia, myślę, że to na ile im pozwala ciało. Ja akurat mam takie doświadczenie i zresztą jest takie przysłowie nasze końskie, że z tak zwanego S P, czyli półkrewka, szkoli się dwa miesiące, jeździ się dwa lata. Natomiast folbluta się szkoli dwa lata, ale jeździ się dwadzieścia lat. E, więc e, dla cierpliwych przede wszystkim rasa, natomiast jeżeli one już zrozumieją, przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby zrozumiały i każdy e, potrzebuje troszeczkę innego czasu na to, żeby zrozumiały, jakie jest dzisiaj nowe dla nich zadanie, zwłaszcza po wyścigach, gdzie były ukierunkowane na jeden tor, czyli wiadomo po prostu jak wygrać wyścig. Tutaj jeżeli chodzi o przystosowanie je do pracy pod siodłem, czy do rekreacji, czy do sportu, mają dużo więcej funkcji nauczenia, nazwijmy to w ten sposób. Także muszą przekierować swoje myślenie, muszą ustatkować, zrozumieć wszystko, nauczyć swoje ciało reagować na nasze sygnały w odpowiednim momencie, wyciszyć się i wtedy naprawdę jest to przyjaciel na całe życie.
Magda, powiedz już tak, przejdźmy do konkretów. E, konie około dwudziestu powiedziałaś, macie koni pełnej krwi angielskiej i co, one normalnie startują zawody.
Tak, większość z nich startuje regularnie w zawodach i to jest od najniższych konkursów do naprawdę wysokich, do stu dwudziestu startujemy. Coraz więcej koni co sezon pnie się wzwyż i nie mówię, że wszystkie, bo większość koni jest po prostu rekreacyjnych, ale te rekreacyjne za to chodzą odznaki z dziećmi, są bardzo grzeczne, maluszki na nich jeżdżą i po prostu my jesteśmy pewni, że wsadzimy na tego dzikiego folbluta małe dziecko i ten koń pojedzie z nim tam, gdzie tylko to malutkie dziecko będzie chciało.
Kasia, a ty myślisz, że to już jest u ciebie miłość na całe życie?
Zdecydowanie tak. Ja w ogóle kocham te konie z miesiąca na miesiąc coraz bardziej. Co chwilę w głowie rodzą mi się nowe pomysły. Właśnie moim takim marzeniem jest stworzenie ośrodka, gdzie te konie właśnie będziemy uczyć nowego życia, będziemy je wprowadzać w inne dziedziny sportu, gdzie właśnie zawodnicy będą mogli przyjechać, spojrzeć na te konie, wsiąść na nie, zobaczyć, do który koń do jakiej dziedziny jest predysponowany. I lubię spełniać marzenia i mam nadzieję, że to też się spełni.